Chcesz zorganizować projekt trójstronny lub kontynuować istniejącą już współpracę? Poznaj TRIYOU. Dzięki temu narzędziu możesz w jednym miejscu pracować nad swoimi pomysłami na projekt i konkretnie go planować. Poznasz inne osoby. Znajdziesz partnerów do projektu lub wymienisz się doświadczeniami. Zaprezentujesz swój projekt szerszej publiczności. Masz wpływ na kształtowanie się polsko-niemiecko-ukraińskiej wymiany młodzieży. Portal jest bezpieczny, ekologiczny i oczywiście non-profit, bezpłatnie i dla wszystkich. Jesteś gotów zorganizować polsko-niemiecko-ukraińskie spotkanie młodzieży? Zapoznaj się z TRIYOU. Zaraz po zalogowaniu widzisz mapę. Tutaj możesz od razu się zorientować, kto zarejestrował się na platformie, skąd pochodzą użytkownicy i jakie projekty prezentują. Na forum cała społeczność dzieli się treściami i ofertami. Tu zadawaj pytania i proponuj pomysły. W grupach zgromadzisz wybrane osoby skupione wokół konkretnego tematu. W zakładce Projekt możesz zakotwiczyć swoje projekty i stacjonarne, i online. Pracę ułatwią Ci sprytne funkcje. W kalendarzu wydarzeń szybko sprawdzisz co i kiedy. Dzięki ankietom w szybki i prosty sposób razem ustalicie najważniejsze kwestie. Zadania można je przypisać konkretnym osobom i wyznaczyć terminy ich realizacji. W Etherpads możecie razem pracować nad całym programem projektu. Cały zespół może w czasie rzeczywistym edytować plik, a zmiany zapisują się automatycznie. Koniec z ręcznym zapisywaniem i przesyłaniem plików tam i z powrotem. To nie wszystko. Podczas waszej pracy automatycznie generuje się mikrostrona waszego projektu. Jeśli chcecie, możecie do niej załączyć opis projektu, linki i zdjęcia, a otrzymacie piękną wizytówkę waszego projektu. I nie zapomnijcie, wasz projekt ukaże się również automatycznie na stronie startowej portalu oraz na stronie z mapą. W ten sposób nie da się już nie zauważyć waszego zaangażowania.